Witajcie moi drodzy, ja mam na imię Beata i witam Was serdecznie na kanale Keto Travelers. Dzisiaj trzeci dzień challenge'u Carnivore. Chciałam powiedzieć, że witam Was ze Zgredkiem, ale Zgredek się wymiksował. Zgredek oczywiście czeka na deszcz. Wszyscy czekamy na deszcz. Słuchajcie, dzisiaj taki... Muszę jakoś ułożyć tę kamerę. Dzisiaj taki dzień trochę dziwny. Ja dzisiaj nie trenuję, dzisiaj mam dzień odpoczynkowy. Jeżeli pogoda pozwoli, no to wybiorę się na rower. Nie ma jakiegoś super wyszukanego jedzenia, tak na dobrą sprawę to wyjadamy resztki z lodówki. Dzisiaj Kinga gotuje, a całe gotowanie polegało na wstawienie rozmrożonych kotletów mielonych i ryby do piekarnika.
Ej, ja ciężko tu gotuję.
Lubisz takie gotowanie, prawda?
Lubię takie gotowanie. Takie gotowanie jest najlepsze.
Ja też lubię takie gotowanie. Wstawić coś do piekarnika i robi się samo. Więc dzisiaj właśnie tak. Ryba jest w panierce. Zobaczycie ją albo we wstawkach, albo ja Wam zaraz to pokażę. Ryba jest w panierce, ale ja sobie tą panierkę zdejmę. Ona się jakoś tam zeskrobie albo częściowo się zeskrobie. Nie będę jakoś faszystowsko jej skrobać z tej ryby, ale na pewno większą część zeskrobię. I dzisiaj dodatkowo będzie ogórek. Chyba mam jeszcze ogórka kiszonego, więc dodam sobie. I to jest cały mój posiłek. Ja dzisiaj rano wypiłam, znowu udało mi się nie pić dużej kawy, wypiłam tylko espresso jedno małe rano, po południu drugie espresso. Znowu udało mi się trochę ograniczyć kawę, nie trenuję, jak wspomniałam wcześniej. I jakoś nie byłam głodna w porze lunchu, zrobiłam się głodna dopiero około trzeciej, więc od trzeciej mi już burczy w brzuchu i czekam na ten obiad. Więc mam nadzieję, że zaraz będziemy jadły. Już w zasadzie skończyłyśmy pracę. Dzisiaj odcinek nawet jeszcze krótszy niż poprzedni, ale nie ma jakiegoś super gotowania, ja nic nie robię w kuchni. Pokażę Wam tylko, jak tam na talerzu to wyglądało. Jeśli chodzi o jakieś samopoczucie, zmiany, coś tam, szczerze mówiąc, to myślę, że bardziej odczuwam spadki ciśnienia związane z nadchodzącą burzą. Nie jest to na pewno związane z dietą jako taką, więc jeszcze się nie wypowiadam. Dam sobie jeszcze ze dwa może dni i zobaczę, czy będę coś odczuwać. Nie spodziewam się, szczerze mówiąc. Był jeden dzień, ale to znowu bardziej ciśnienie. Ja dosyć jestem wrażliwa na zmiany ciśnienia, bardzo mnie rano bolała głowa.
Generalnie myślę, że nie ma jakichś tam super skutków ubocznych. Myślę, że zrobię jeden jakiś taki odcinek i bardziej o tym opowiem, ponieważ moja dieta jest bardzo blisko diety carnivore ogólnie, więc przejście na taki bardziej czysty carnivore i bardziej restrykcyjny carnivore, no ja tego po prostu nie odczuwam. To tak samo jak ludzie nabierają elastyczności metabolicznej, czy wchodzą, wychodzą z ketozy po jakby pewnym czasie. Więc myślę, że nie spodziewam się tutaj jakichś zawirowań. Czy coś jeszcze w tym wejściu dzisiejszego dnia? Na razie nie, ale jak coś będę miała, to się z Wami podzielę. A Kinga ma takie coś. Ja nie jem tej sałatki, co ona tu je, bo tu jest kukurydza, ale ja sobie chyba zrobię podobną. Tylko właśnie zjadam ogórka, więc będę musiała pojechać pewnie do polskiego sklepu. Dobra, muszę zeskrobać rybę, oskrobać rybę. No, zeskrobywanie panierki idzie sobie tak sobie, no ale prawie się udaje. Jeszcze została druga strona. Nie będę Wam reszty pokazywać, bo to bez sensu, ale generalnie tak wygląda mój obiad na dzisiaj i to jest mój jedyny posiłek dzisiaj. Ja się z Wami pożegnam, my się zajmiemy teraz jedzeniem i pewnie widzimy się jutro. Trzymajcie się, cześć.